Mamo, tato, proszę, zauważcie mnie. Cześć, jestem Julia, jestem zakwalifikowana jako D D A. Witam Was na moim podcaście Dom z pozoru normalny. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ogromnej potrzebie bycia zauważonym przez rodziców, przez tych toksycznych rodziców, przez których często jesteśmy pomijani, niezauważani lub jesteśmy zauważani tylko w takich momentach, kiedy dzieje się coś ważnego, czym można się pochwalić, czyli jakaś nagroda, jakaś wysoka ocena, czy jakieś osiągnięcie, które sprawi, że będziemy wartościowi w oczach tych toksycznych rodziców. Bo w takiej normalnej, zdrowej relacji rodzic cieszy się z każdego osiągnięcia swojego dziecka. Czy to z pierwszego ładnie narysowanego serduszka, czy w ogóle z jakiegokolwiek narysowanego serduszka. Cieszymy się po prostu z tego, że nasze dzieci są, że nasze dzieci rosną. I nie potrzebujemy jakiejś takiej ogromnej rzeczy, która by sprawiła, że te nasze dzieci zauważymy. Bo po prostu je zauważamy, będąc z nimi na co dzień. Porozmawiamy sobie też o ogromnej właśnie presji, jaką tacy rodzice na nas nakładają, żebyśmy właśnie byli ponad jakiś standard. Bo często tak jest, że w takich toksycznych domach rodzice chcą przeżyć na nas swoje życie. Są narcyzami i tak dalej, i tak dalej. I oni tak naprawdę tylko zawsze się liczą. Więc żeby dobrze wyglądać w oczach innych, to ich dzieci muszą być zawsze perfekcyjne i idealne. I jak wiele jest w nas osób, którzy mają taką silną potrzebę zabiegania o uwagę tego rodzica, o aprobatę tego rodzica. Nawet już w dorosłym życiu. Mamy przykłady tutaj na przykład synów matek, toksycznych matek, które chcą aprobaty odnośnie swojej dziewczyny, odnośnie tego, jak dziewczyna gotuje. Generalnie ich partnerka nigdy nie będzie wystarczająco dobra, dopóki mama jej nie zaakceptuje. A w takim życiu dorosłym rodzic powinien nas wciąż wspierać i nie powinien być tą osobą, która nam mówi nie, z tym nie możesz, z tym nie możesz, z tym nie możesz. I jak wiele jest tak naprawdę takich rodziców i pewnie nawet może wy, jak sami nie macie takiego rodzica, to pewnie znacie osobę, która ma takiego rodzica, który właśnie zawsze chciałby kierować jego życiem. I właśnie zawsze liczy się tylko to, kiedy coś jest dużego, nie kiedy zrobimy jakąś małą rzecz. W perspektywie, że to ja jestem teraz mamą i widzę wszystkie rzeczy w moim dziecku, to kiedy się denerwuję, jestem w tych momentach, kiedy jest trudniej, kiedy jest łatwiej, jestem w tych momentach, kiedy mnie woła, a w momencie, w którym ja byłam dzieckiem, to tą uwagę dostawałam tylko w tych momentach, kiedy coś było warte uwagi według moich rodziców. Więc ja czułam taką presję i silną potrzebę tego, żeby robić coś, żeby robić coś, co jest niezwykłego, żeby tą uwagę rodzica dostać. Więc całe moje życie i całe moje hobby i inne takie rzeczy kręciły się w tym, żeby tych rodziców zadowolić.
I pamiętam, że poszłam na przykład na gitarę, bo bardzo fascynowała mnie gra na gitarze. Ja w ogóle byłam takim dzieckiem, które fascynowało dużo rzeczy, które chciało robić dużo rzeczy, próbować dużo rzeczy. I no po prostu chciałam to robić. Zajara-, zajarałam się czymś tam i chciałam pójść na gitarę. I na tą gitarę chodziłam jakiś czas, ale miałam taką presję, idąc na tą gitarę, że muszę być najlepsza, po prostu najlepsza w tym, co robię. Że to nie jest tak, że dojście do czegoś wymaga czasu, wymaga pracy, że to jest okej, że te błędy się popełnia. To zawsze była ta taka presja, że jak nie pójdę tam i nie będę najlepsza, to moi rodzice tego nie zauważą. To moi rodzice nie zwrócą na to uwagi i to moi rodzice wtedy nie powiedzą mi: super, dobrze sobie radzisz. Bo nigdy nie wytworzyli, nie zbudowali we mnie takiego poczucia własnej wartości, że tą wartość siebie czerpałam ze wnętrza siebie, tylko czerpałam ją z tych reakcji moich rodziców. I trochę to tak jest, jak dziecko jest małe, że obserwuję tych rodziców i patrzę na tych rodziców, żeby wiedzieć, czy to coś jest dobre, czy nie. Ale w u mnie wytworzył się ten taki schemat, że ja potrzebowałam tej aprobaty robiąc coś, bo inaczej nie czułam, że to w ogóle ma sens. No i rezygnowałam z jakichś tych rzeczy. I w momencie, kiedy rezygnowałam z jakiegoś hobby, co jest zupełnie normalne, kiedy jesteście dzieckiem i pójdziecie na przykład na piłkę, na gitarę, na tańce, że jest taki moment, w którym zdajecie sobie sprawę, to nie jest dla mnie. I wtedy jakby rolą rodziców jest to, żeby powiedzieć wam, okej, nie wszystko jest dla wszystkich, spróbujemy znaleźć coś innego, co będzie cię interesować. Bo jeżeli coś naprawdę cię interesuje i czujesz, że to jest dla ciebie, to ta siła, ta chęć i to wszystko po prostu przyjdzie do ciebie samo. W relacjach dysfunkcyjnych nie ma takiej bezpiecznej przestrzeni do wyrażania emocji, nie ma takiej bezpiecznej przestrzeni do tego, żeby popełniać te błędy, żeby robić jakieś decyzje, które nie do końca w przyszłości będą dla nas najlepsze. I ta przestrzeń do tego, żeby móc być po prostu dzieckiem, móc rezygnować z czegoś, tak jak mówię, móc popełniać jakieś błędy. W tych domach dysfunkcyjnych tego nie ma. Więc w momentach, w których ja rezygnowałam z czegoś, czułam się jak najgorszy człowiek na ziemi, jak najgorsze dziecko na ziemi, dlatego że czemu ja z tego zrezygnowałam? Skoro z tego zrezygnowałam, to znaczy, że jestem beznadziejna, że nic się nie wydarzy. I w którymś momencie, kiedy zrezygnowałam już z kolejnej rzeczy, wytworzyłam sobie taki schemat, że to w takim razie nic mi nie wyjdzie, bo skoro każdą rzecz jak zaczynam, to nie jest tak, że jestem w czymś zajebista, to znaczy, że nie ma dla mnie tej rzeczy, w której będę dobra. I to jest też coś, z czym ja się zmagam do tej pory, że chcę na przykład pójść gdzieś do pracy, czy zrobić coś, coś, co mnie fascynuje, nie wiem, na przykład chciałam być fotografem, ale ta presja wewnątrz mnie, którą wytworzyli moi rodzice, na to, że muszę być idealna, że zawsze, nie wiem, że Żeby w ogóle zacząć być fotografem, to już powinnam mieć pulę tych osób, do których będę chodzić, robić zdjęcia, już w ogóle z tego zarabiać. Gdzie najczęściej takie rzeczy hobbystyczne, które się robi, które to nie jest praca w korporacji, zajmują wam czasu, żeby zacząć na tym zarabiać, bo tak naprawdę najpierw musicie zdobyć to doświadczenie, zdobyć tę to, tą praktykę w robieniu czegoś, żeby te pieniądze przyszły. Ale dla mnie zawsze to, co robię, musiało być tym, co będę robić w przyszłości i za co będę zdobywać te pieniądze. Bo tak duża była też presja tego, żebym na przykład poszła na dobre studia i zarabiała dobre pieniądze. Moi rodzice nigdy nie doszli do takiego momentu w życiu, że robili to, co chcieliby robić i mieli z tego pieniądze. W ogóle było bardzo dużo problemów finansowych u mnie w rodzinie, u mnie w domu, o których też nie będę za dużo wspominać, bo myślę, że to nie jest, że to nie jest moja historia do opowiedzenia. Mogę powiedzieć Wam o moich uczuciach i moich doświadczeniach w takim przypadku, ale do czego dążę, to do tego, że moi rodzice przekładali swoje oczekiwania na swoje życie na mnie, czego no, nie powinno się robić, bo dziecko jest odrębną jednostką i dziecko powinno móc rozwijać się tak, jak chce i robić coś, co ono chce, a nie zostać prawnikiem, lekarzem czy nie wiadomo kim, tylko dlatego, że ci rodzice nigdy nie spełnili tych swoich wysokich oczekiwań i przekładają je właśnie na dziecko. Więc w tych sytuacjach, kiedy przychodziłam i pokazywałam coś, z góry trochę czułam, że jeżeli mój rodzic właśnie tego nie, za, nie zaakceptuje, nie powie mi super, no to znaczy, że to nie jest warte poświęcania dalej mojego czasu. I to jest z czymś, z czym nie radzę sobie za dobrze, to jest z czymś, z czym próbuję sobie teraz poradzić, ale jest to cholernie trudne i to bardzo oddziaływuje na teraźniejsze moje życie. I było naprawdę mnóstwo takich sytuacji, w których ta moja pewność siebie była miażdżona. I tak to mniej więcej wygląda, że w takich domach no nie macie właśnie tej swobody i wszystko, co robicie, jest skanowane. I pamiętam taką sytuację właśnie, o, wiem, co chciałam wam to powiedzieć. <laughs> Moje myśli zawsze krążą milion razy na sekundę. Ale właśnie wracając do tej sytuacji z gitarą. Chodziłam sobie na gitarę jakiś czas. To było normalne, że jeszcze na tej gitarze nie potrafiłam za dobrze grać, bo to, co zawsze mój mąż mówi, że do gitary muszą nasze palce się przystosować do trzymania strun, do trzymania progów. Po prostu muszą wyrobić sobie tą um, twardość, <laughs> jakkolwiek by to nie powiedzieć, żeby była w stanie, żeby można było być w stanie trzymać te chwyty, akordy, jak zwał, tak zwał, na tej gitarze.
I było tak, że był moment świąt Bożego Narodzenia. Zawsze było tak, że spotykaliśmy się najpierw u jednej strony mojej rodziny, od strony mojej mamy, później od strony mojego taty. I na tych spotkaniach od strony mojej mamy często było tak, że kazali coś robić, żeby dostać prezent, opowiedzieć wierszyk i tak dalej, i tak dalej. I moi rodzice wiedzieli, że no ja gram na tej gitarze i ja, wiecie, no też czułam tak, że muszę zaprezentować się z tą gitarą, żeby moja rodzina powiedziała, że jestem fajna, że jestem warta czegoś. Bo to uczucie tego bycia bezwartościowym nie dotyczyło tylko moich rodziców, ale również mojej rodziny, typu babcia, dziadkowie i tak dalej. Bo w całej tej rodzinie była presja, że jak nie robisz czegoś, co jest super, to znaczy, że nie jesteś wartościowym człowiekiem. Dziadek był dyrektorem, więc każdy powinien mieć jakąś robotę, wiecie, zarąbistą, pójść na zajebiste studia i tak dalej. To zawsze było w mojej rodzinie takie bardzo ważne, że jak nie pójdziesz na dane studia, to porównywali cię do tej kuzynki czy kogoś tam, która robi kolejne, kolejny kierunek studiów, a tak naprawdę to, że ona robi ten kierunek studiów, to nie znaczy, że jej życie było dobre, bo zmagała się z innymi trudnymi rzeczami, o których też nie będę tu wspominać, bo tak jak mówię, to akurat nie jest moja historia do opowiedzenia. W każdym razie były któreś tam święta, ja wzięłam tą gitarę i byłam bardzo mocno nakłaniana, nie chcę powiedzieć zmuszana, no bo nikt mi tej gitary nie wkładał w ręce, ale bardzo odczuwałam silną presję, żeby zagrać kolędę na gitarze, gdzie nie czułam się jeszcze pewnie w tym, gdzie miałam takiego wujka, który zawsze wszystko komentował negatywnie i odczuwałam po prostu tą presję. Pamiętam, że bardzo biło mi serce, że miałam takie, powiedziałabym, przed, przedstany tak naprawdę lękowe. I to było dla mnie takie, to jest dla mnie takie mocne wspomnienie, gdzie pamiętam, że byłam bardzo zestresowana i tak naprawdę wydaje mi się, że niedługo później zrezygnowałam z tej gitary, bo tak dużą presję to na mnie nałożyło. I było też tak w przypadku śpiewania, czy w przypadku innych rzeczy, że później zaczęłam się wstydzić pokazywać, czego się nauczyłam. Bo wstydziłam się tego, że ktoś mi powie, że nie jestem w tym wystarczająco dobra. Gdzie wciąż ponawiam i powracam do tej rzeczy, że nie możecie, to jest niemożliwe, żeby zaczynając coś, być w czymś najlepszym. Bo żeby do czegoś dojść, trzeba włożyć w to pracę. I tak naprawdę bardzo dużą część mojego życia ja poświęcałam na to, żeby tą uwagę moich rodziców no w jakiś sposób zyskać. Czy to by było właśnie osiągnięciem czegoś, czy to by było zrobieniem czegoś, czy to by było tym, że wykładałam całe moje serce na dłoni, próbując zrozumieć ich zachowania, żeby tą uwagę dostać. I ja wytworzyłam sobie taki schemat, a na przykład Mój brat wytworzył sobie schemat taki, że był bardzo głośny, że był taki, wiecie, ym, było go wszędzie pełno. Dla osób, którzy oglądają mnie na YouTubie, widzicie, że jest zmiana w ogóle wszystkiego, stroju i no też mam kiepskie światło, bo nie mam niestety światła sztucznego. Mam nadzieję, że to nie będzie Wam przeszkadzać w odbiorze tego, a chcę to i tak nagrać, bo mam dalszą wenę, więc wracając. Więc każdy może inaczej zareagować na daną sytuację, inaczej wytworzyć sobie jakiś schemat działania, ale w kontekście tego, że właśnie potrzeba była uwagi tych rodziców, którzy tej uwagi nie dawali, to każdy z nas wytworzyło sobie inny schemat, jak sobie z tym radzić i prawdopodobnie wytworzy też inne schematy, jak to będzie wpływało na nasze dorosłe życie. Więc na mojej podstawie to nie jest tylko tak, że ta relacja, to, że ja zabiegałam o uwagę moich rodziców i tak naprawdę wszystko robiłam jakimś, robieniem jakichś czynności, a nie tak naprawdę rozmową, że mamo czy tato, potrzebuję waszej uwagi, bo nigdy nie czułam się swobodnie w wyrażaniu moich emocji w moim domu. Używałam też tego w stosunku do moich relacji, że w momencie, w którym czułam się zagrożona, w momencie, w którym cierpiałam, to w moich relacjach używałam też takiego schematu. Mamo, tato, zauważ mnie. Tylko że nie mamo, tato, a osobo, której to dotyczy. I na przykład miałam taką sytuację po tym, jak miałam takie dosyć ciężkie zerwanie, o którym prawdopodobnie może nagram osobny podcast. I jak będę czuła, że to jest jakieś wartościowe, żeby o tym <laughs> opowiadać, wartościowe w kontekście naszych spotkań tutaj. W każdym razie, po tym zerwaniu ja moje emocje i mój ból wyrażałam jakimiś akcjami, jak to nazwać, takimi czynnościami, o. I była taka sytuacja, że wdrukowałam sobie tekst piosenki, to była piosenka Mumford's, Mumford's and Sons. E, jaka to była piosenka? Chyba Little Lion Man. I tam w tekście było coś w stylu, że balansuję na krawędzi, no generalnie, że jestem zraniona. I zamiast porozmawiać z, o, z kimś o tym, czy coś, ja stawałam w okolicy tego chłopaka i czytałam na głos tłumaczenie tego tekstu mojej koleżance, żeby on usłyszał, że ja ten ból mam, że ja cierpię. I to wszystko właśnie wzięło się z tego, że tak byłam tego nauczona, że żeby ktoś zobaczył, że cierpię, żeby ktoś zrozumiał, żeby ktoś w ogóle mnie zauważył, to ja muszę robić to naokoło, a nie pójść i powiedzieć, porozmawiać. Więc tak to wszystko wpływa, tak to wygląda i te sytuacje dotyczące Tak naprawdę naszego życia jako dziecko, dziecko w dysfunkcyjnej rodzinie, wpływają bardzo na nas mocno w tym życiu późniejszym. I były takie różne sytuacje. Były sytuacje u mnie w rodzinie, które nie dotyczyły tylko moich rodziców, ale też części mojej rodziny, z którą też nie mam kontaktu, w których wiecznie byliśmy ze sobą porównywani. Moje kuzynki ze mną, ku- <laughs> ja z moimi kuzynkami. Wiecznie było, że a ta zdała prawo jazdy za pierwszym razem, a ta dostała taką i taką ocenę w szkole. Nawet pamiętam taką sytuację, w której mój dziadek dostał z jakiegoś tam powodu um, moje oceny na koniec drugiej klasy liceum, gdzie to był jeden z gorszych roków w moim życiu w ogóle. Miałam też beznadziejnych nauczycieli i on przyszedł do mnie i powiedział, jak można mieć takie oceny? Jak można w ogóle y, dopuścić do czegoś takiego? Ktoś tam i ktoś tam nigdy by do czegoś takiego nie dopuścił. Więc to takie porównywanie mnie z innymi osobami, które działo się nie tylko właśnie w moim domu, ale też w domu, w domach całej mojej rodziny, wpłynęło na to, że ja tak naprawdę całe moje życie, dzieciństwo dążyłam do tego, żeby pokazać im, że ja jestem lepsza. Zauważcie, jestem lepsza, zauważcie, zmieniłam się. I to się właśnie przeniosło na to, że ja teraz w życiu dorosłym mam problem no, z takimi podjęciem takich normalnych rzeczy, które mnie cieszą. I to się też przekładało na to, że później jak zauważyłam tą zależność, że jak powiem o czymś rodzicom, że coś mi się podoba, to odczuwam tą presję, to coraz mniej chciałam mówić. I był taki okres, że miałam konto na YouTubie, prowadziłam YouTube'a i dopóki nie powiedziałam moim rodzicom o tym, że tego YouTube'a prowadzę, szło mi świetnie. W momencie, w którym powiedziałam moim rodzicom, że prowadzę tego YouTube'a, że, bo, bo wydarzyła się taka rzecz, która była dla mnie wtedy istotna, bo wybiło mi tysiąc subskrypcji i powiedziałam im o tym. Mój film tam też miał, jeden film miał sto tysięcy i było to dla mnie coś ekscytującego i to właśnie do rodziców chciałam pójść i powiedzieć im o tej sytuacji, no bo to jest taka sytuacja ważna, chcecie się z tym podzielić z rodzicami. No i też we mnie było to, że chciałam, żeby zauważyli, że coś mi wyszło, że jestem coś warta. I pamiętam, że w tym momencie, jak oni się dowiedzieli, ten mój zapał i motywacja opadła do zera. Więc w momencie, w którym coś mi się podobało, ja nie chciałam o tym mówić, bo wiedziałam, że jak o tym powiem, to nie dość, że będzie ta presja, którą ja już sama na siebie nakładam, to jeszcze dołożę sobie tej presji od strony moich rodziców, którzy, wiecie, to nie jest tak, że oni powiedzieli mi wprost, że jestem beznadziejna, tylko to zawsze były jakieś takie ładnie ubierane słowa, żebym ja nie zauważyła, że to, co oni mówią, jest toksyczne, tylko żebym to obrała w to, że to ja, że to ze mną jest coś nie tak i że to ja do niczego nie mogę dojść po prostu. Bo nigdy nic nie byłoby wystarczające w ich oczach. No chyba, że nie wiem, poszłabym do jakiejś najlepszej uczelni czy nie wiadomo co, ale to wtedy i tak nigdy nie byłoby wystarczająco.
I chyba na tym zakończymy dzisiejszego podcasta, bo wydaje mi się, że chciałam i poruszyłam wszystko, co chciałam i ten temat jest tak bardzo bliski mojemu sercu, bo to jest dalej coś, z czym ja się zmagam. To jest dalej coś, z czym ja na terapii bardzo mocno pracuję, bo mam jakieś wizje tego, co chciałabym robić. Jestem podekscytowana na jakąś rzecz, żeby ją zacząć, ale jest tak duża i silna we mnie blokada i strach, że jak coś zacznę i to nie pójdzie, to nie ruszy, to nie wybije do jakiegoś nie wiadomo jakiego po prostu wymiaru, że będę mieć nagrody, pieniądze, nie wiadomo co, to to nigdy nie będzie warte mojego czasu. Bo żeby coś było warte mojego czasu, to to musi mi przynosić korzyści materialne bądź takie um, medialne, niemedialne, no wiecie, że po prostu namacalnie mam z czegoś korzyść. Bo tak miałam to w domu przekazane, że to nie było tak, że tak jak już wam mówiłam wcześniej, że coś mogło mi zajmować czas, tylko to było coś, co od razu musiało być tak naprawdę idealne. Ja musiałam być idealna i wszystko to, co robiłam, musiało być idealne. I takim akcentem, myślę, zakończymy dzisiejszego podcasta. Powtarzam się kolejny raz. <laughs> Ale to wszystko jest takie, że mówię coś i zaraz mi się przypomina coś innego. I mam wrażenie, że zbaczam z tematu. Ale myślę, że zawarłam właśnie to, co chciałam zawrzeć. I z taką końcówką, z taką myślą chyba zostawiam Wam na koniec, że nie musicie być ze wszystkim idealni. Nie musicie, dotykając czegoś, od razu zamieniać to w złoto, bo to wszystko jest proces. Możecie popełniać błędy, możecie zacząć coś robić i to nawet jak dojdziecie do jakiegoś momentu, jak nie wypali, to to i tak nie będzie wasza porażka, bo z tego składa się życie. Życie składa się z czynności, z jakiejś tam pasji, z rzeczy, które niekoniecznie zawsze muszą nam wyjść. Bo może coś nam się znudzi, może spodoba nam się inna rzecz, a może to będzie coś takiego, co otworzy nam drogę do innego, innego życia czy do innej czynności. Bo tak naprawdę jest tak dużo tego dookoła, że to nie jest łatwe wybrać coś dla siebie, co się lubi. Ale jak już się zacznie robić coś, co się lubi, to po prostu będzie nam to przychodzić tak o. W sensie nie mówię, że w ogóle, wiecie, nie będzie w to trzeba wkładać, wkładać pracy, ale będziemy chcieli wkładać to w swoją pracę. I życzę Wam, żebyście znaleźli sobie taką rzecz, która będzie dla Was fajna, która będzie dla Was odskocznią, która będzie dla Was pasją, takim bezpiecznym miejscem i taką rzeczą, którą będziecie robić z uśmiechem na ustach. I to przyniesie Wam, to będzie przynosić Wam spokój, samorealizację i po prostu takie uczucie tego, że jesteście w dobrym miejscu i robicie dobrą rzecz. I jeżeli ktoś wam mówi w tym momencie w waszym życiu, że jesteście bezwartościowi, że coś robicie źle, że nigdy nic nie osiągniecie, że czujecie tą wielką presję, żeby zaimponować swoim rodzicom, to wiedzcie, że nie musicie tego robić, bo jedyna osoba, która powinna się czuć dobrze, to jesteście wy w sytuacji, kiedy robicie coś, co ma sprawiać wam przyjemność. I, i wy macie się w tym życiu czuć po prostu dobrze, sami ze sobą. Więc wiem, że mówię to teraz i dla niektórych z was może to być absurdalne, że w ogóle można inaczej, można żyć inaczej, ale to, to się da. I na moim przykładzie powiem wam, że mi jest cholernie ciężko, ale cały czas próbuję. I próbuję, i próbuję, i próbuję. I czasem są takie momenty, że nie mam już siły, że myślę sobie, nie, ja jednak jestem beznadziejna i nic nie osiągnę. Ale później budzę się kolejnego dnia i myślę, ja mam tą siłę, ja dam radę. Ja tyle pracy wkładam w to, żeby chodzić na terapię i być dobra dla siebie i znaleźć tą rzecz, że to do mnie przyjdzie, bo otwieram się na to wszystko. Otwieram się na to wszystko, odcięłam się od ludzi, którzy ciągną mnie w dół i otwieram się na nowe rzeczy. I w pewnym momencie poczuję ten spokój. W pewnym momencie dojdę do takiego momentu, że będę czuła się bezpiecznie, że będę czuła się bezpiecznie zaczynając coś, że będę czuła się bezpiecznie robiąc coś i że nie będę czuła tej presji sama w głowie. I mówiąc to, mam taki wewnętrzny głos w moim, w moim sercu, w moim umyśle, który mówi mi, a co ty w ogóle gadasz? Jak to jest możliwe, że dojdziesz do takiego momentu? I to jest taki konflikt wewnętrzny, który odczuwam w wielu aspektach, ale w tym momencie tak mocno to poczułam, że mówię coś i to jakby to było trochę na takiej mojej powierzchni tego, co czuję i co odczuwam. Jakby ten stożek góry, góry lodowej wierzył w to, co mówię, ale to, co jest pod spodem, pod wodą, czyli ten większy kawał, ten kawał, który zatopił Titanica, <laughs> to jest to, co jeszcze potrzebuje zmiany, potrzebuje czasu. Ale wierzę w to, że kiedyś ten czas nadejdzie. I wierzę w to, że w waszym przypadku też ten czas nadejdzie i poczujecie ten spokój. Dziękuję wam za dzisiejszy podcast. Była z wami Julia i do zobaczenia w kolejnym.